Teraz w naszym serwisie o ludziach, którzy kochają hokej na lodzie. Trenują późnym wieczorem na poznańskim lodowisku Bogdanka, aby jak najlepiej prezentować się w walce północno-zachodniej lidze amatorskiej. Po pierwszym meczu drużyna Poznańskiego Towarzystwa Hokejowego jest liderem tych rozgrywek, ale o tym już Zenon Milczewski.
W pierwszym meczu poznaniacy pokonali zespół Stilonu Gorzów dwa do jednego po rzutach karnych. Od tego sezonu w drużynie gra Fin Petri Huhti. Trochę brakuje mi kondycji, bo przed pięcioma laty zakończyłem grę w pierwszej lidze w Finlandii. Chcę być mocnym punktem nowej drużyny. Członkowie poznańskiego zespołu czynią starania, by spopularyzować hokej na lodzie w Poznaniu. Oto ich kolejny pomysł.
Organizujemy Mistrzostwa Poznania w hokeju na lodzie, dlatego że w tej chwili w Poznaniu jest pięć drużyn hokejowych z pełnym sprzętem, z bramkarzami, także jak najbardziej możliwa do rozegrania taka liga. O terminie poinformujemy wszystkich i serdecznie zapraszamy.
Poznaniacy kolejny mecz w lidze amatorskiej rozegrają czternastego grudnia z W T H Września.